Już wiem, właśnie idę, lecę wręcz. Już idę, szybko, idziemy, idziemy, chodź. Gdzie to jest? Pogubiłam się. Jezu, dzieci, zostawcie mnie. Przepraszam za spóźnienie. Dziewczynki, idźcie już. No wiem, właśnie schodzę. Pa, tato, pa, mamo. Ech, nie rozumiem, po co Kylie się tak śpieszy. A ja mam wiedzieć, Jenny? Nie, pa. Pa. Siema. O, siema. Chodź, idziemy, Eli, no idziemy. Cześć. Cześć, Kaćpeł. Siema, jak tam, moja droga? Jesteśmy dzisiaj razem na lekcjach? Tak, tak. Eli, idź sobie odłożyć plecak. Okej, zawiesisz mi go za mnie? Tak, zawieszę. Kacper, pokaż, gdzie wy macie szafkę. No, my mamy tutaj. Ale w zasadzie to się nie pomieściliśmy, więc pani poprosiła, żebyśmy dzisiaj wyjątkowo schowały z wami. Okej. No to i co tam porabiacie? Dobrze, ja muszę iść właśnie do swojej dziewczyny. To on ma dziewczynę? Jest. On ma dziewczynę. Flora i no, Piotruś. Tak, dokładnie. Ja idę koło mojego kochanego, no, Ksawerego. Tak. Chodź do mnie, Kacper. Okej, to chodźcie, przysiądziemy się tak. Idealnie, no to co tam porabiacie? O nie! Co się stało? No tak, wiesz, jakiej to było? Kleo, jak ona się nazywała? Cleo, czy jakoś tak? Chloe, tak. To była Chloe. A, no to ta Chloe odgapiła się ode mnie plecakiem, widzisz? Mam identyczny. No, faktycznie. Hehehe, mam taki sam i co, i co? Mamy różową szafkę. Ej. O Boże, ej, tam są te kujony. Tam jest ten Konrad i ta Jagoda. Chodź, Jagódko. Już, Konradku, już. To jest nasza szafka. No i z nimi ma jeszcze chyba Flora. Nie, Flora to... Tak, Flora. A ta... Ty, czekaj, jak się ona nazywała? A ja mam pamiętać? Ona tu jest nowa. No to jest chyba dziewczyna tego Piotrusia, tak? To jest dziewczyna Piotrusia. Ona się chyba nazywa Agata, no. No to ta Flora, czyli ta ruda, to chyba jest Flora, a ta druga to Agata. Tak, jestem Agata, a co? Nic, nic. O, Jagoda! Ja mam z wami szafkę. Okej. O, została jedna wolna. To chłopcy, przełóżcie sobie wasze rzeczy. Okej, już.
Okej, i tutaj teoretycznie. Ej, dziewczyny, mogę mieć z wami? Tak, możesz. Jesteś w końcu naszą najlepszą przyjaciółką, ale i tak zapomniałaś mojego imienia. Tam, okej, moja szafka też jest gotowa. Gdzie jest jakiś nauczyciel? A ja mam wiedzieć, mnie. Dzień dobry. O, to pani. Tak, pani jest wychowawczynią ósmej klasy? Tak, jestem. O, to fajnie. To są moja siostra tam jest. A jak się nazywa? Kylie. O, Kylie się bardzo dobrze uczy, tylko często się spóźnia. Wiem. No, ile macie? Musicie jeszcze czekać? No, do 9:00. O, to w zasadzie to już jest prawie. Och, kto tutaj tak źle włożył plecak? Och. Niech pan nie dotyka, to jest moje. Znaczy się jego. Przepraszam, pomyliłem. Moje to jest. Okej, okej, możecie już się w zasadzie przebierać, ja teraz będę dyżurowała i weźcie sobie swoje rzeczy. Okej, to tu jest mój plecak, tu jest mój plecak. Ej, zostaw mi go, Piotruś! Zostaw jej go, słyszysz? O, dziękuję ci, Kacper. To jest mój, czy ten jest Piotrusia? Ten jest mój. Tu jest twój. Ksawery. A to? To jest Agaty, no. To jest. Ej, kogo to było? Chyba tej Jagody. To moje. To jest tej Flory. To jest tego Emosa. Nie, to jest tego. Ej, ogółem to mega emo z tego gościa. No, to jest tej. Ej, czemu ona ma taki sam znów plecak jak ty? A ja mam wiedzieć, odgapiła się. Tamta ma Kuromi od gapy jedne. No, chodź, ja już idę na lekcję. Okej, to chodźmy. W zasadzie, no to możemy iść chyba w czwórkę, nie? Tak, bo jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Łazienka. O, dzień dobry, proszę pani. Dzień dobry, dzień dobry, proszę się usiądźcie już. Proszę pani, bo chyba za mało ławek jest. Och, to doniesiemy. Zawołajcie resztę klasy. Okej, pani faktycznie za mało jest ławek. No to już dostawimy. Okej, widzę, że już sobie usiedliście. Ogólnie plany są bardzo proste. Prawdopodobnie nie będziecie mieli już zajęć z ósmą klasą. Cio, ale jak? No, będzie trzeba rozdzielić wasze klasy na dwie. Jest! No, jest. No i ósma klasa będzie przychodziła, wy będziecie mieli lekcję trochę wcześniej, bo o 8:00 nie będziecie mieli na 9:00. Do te 4 godziny, no to teoretycznie do 12, nie, to było te 5 lekcji, czasami 4, będzie kończyć albo o 11, albo o 12, a klasy starsze będą zaczynały lekcje o 13 i jak na przykład będą mieli 5 lekcji, no to będą kończyły, jak dobrze wiadomo, późno. Czasami mogą kończyć nawet o 20.
Wow. Więc plan jest taki, żeby rozdzielić się wasze klasy. Miejmy nadzieję, że będziemy razem. Ej, a kto jest po mnie w dzienniku? Znaczy się, no, po mnie jest Eli, ale potem? No ja. No to ty i ja. No to będziemy razem chyba. Okej, zaczniemy od tego. Pierwsza w dzienniku jest ja, Chloe Bourgeois, bo nikt nie ma nazwiska na B. Ty idziesz do pierwszej A. Jest, idę do A, A, A. Okej, kto jest potem? Ja, A. Mhm. A powiedz mi, jak się nazywałaś? Angela Celindon. W sensie Celindon, ale wolę mówić przez S. No to też idziesz do pierwszej A. Proszę, stańcie sobie na korytarzu. Jak się on nazywa tutaj? Czekaj, bo nie umiem rozczytać, jak ty się nazywasz. Karol? Karol? Karol. Z akcentem. Karol. Dąbrowski. No to ty idziesz do pierwszej A. Okej, i teoretycznie mamy raz w klasie osób raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Czyli 12 podzielić na 2 jest... Ja wiem! Ja też. No to ile? 6. Tak, czyli będziecie po 6 osób w klasie. Jej, nie za dużo, nie za lasem, nie za rzeką, w małym domku niedaleko. No, ale w klasie B znajdziecie będzie 7 osób, a w drugiej będzie 5, dlatego że mają dojść dwie nowe uczennice. W sensie 4, 3, dwie do pierwszej A i jedną do B. Jej! Okej, następne. Kto tam pisze? Flora... Flora Eliton? Tak, to ja. Idziesz do pierwszej A. Jej! I mieliśmy mieć w pierwszej B ile osób? W pierwszej B mieliśmy mieć... Ile to by miało być? 7 osób. Okej. Następnie jest... O nie, możemy zostać rozdzieleni. No możliwe. Proszę pani, tak? Możemy nie zostawać rozdzieleni. W sensie, że... Proszę, niech pójdzie 6 i 6. Okej, postaramy się tak zrobić. No to potem jest... Ela, co to? Znaczy się nie Ela, tylko Agata. Od Kotel? Kotol? Tak, Agata Kotol to ja. Idziesz do pierwszej A. I Piotruś Kolanowski? Tak, to ja. Idziesz do pierwszej A. I reszta z was idzie do pierwszej B. Jest, jesteśmy razem. Jej, jesteśmy Sigmy. Tak, jesteście Sigmy. Sigma, Sigma boy. Sigma boy.
Ej, przestańcie! Wy, niedobre dzieci, możemy się nauczyć matmy. Jak chcecie, to napiszę wam równanie. Mhm. No i ogólnie, no to proszę poczekać na... Ogólnie to zaraz... Okej, jestem gotowa. Wasze koleżanki z klasy zaraz przyjdą, bo ósma klasa dostała zwolnienie i zaraz wychodzi ze szkoły i oni będą mieli oddzielnie zajęcia. Nie, proszę nie, chcę mieć z nimi. Okej, ale sami chcieliście, no to będziecie z nimi. Zadzwoniłam szybko do pani, powiedziałam, że ja mogę wymyślić i że jeśli nie odpiszę do tamtych 20 minut, to oznacza, że mogą zostać. Okej, to zostajecie, będziecie ten ostatni dzień razem w klasie. Jej, okej, no to zaczynamy się naukę. Teraz mamy matematykę. Proszę mi powiedzieć, ile to jest 2 dodać 2. Kacper? Tak, ile to jest 2 dodać 2? 2 dodać 2. Mogę wymazać i napisać odpowiedź? Tak, wymaż i napisz. 2 dodać 2 to jest 4. Może usiąść, dostajesz piątkę. Teraz może Agata. Tak? Wymażę. 7 dodać 1. Proszę pani, to jest bardzo łatwe. To jest 8. Mhm, bardzo dobrze. To może teraz Chloe. O nie, nie umiem z matematyki nic. 1 dodać 0 równa się. Wymażę i zaraz napiszę odpowiedź. Mhm. 73? Nie, Chloe, jedynka, siadaj. Och, popatrzcie, tak szybko nam zleciała rozmowa, że macie przerwę. Jest, nareszcie Skibidi Sigma goni mnie, śpiewając tę piosenkę razem ze mną. Oj, przestań. E tam. O nie, mój kwiatek mi wypadł. Możecie już przejść, bo macie praktycznie 2 minuty przerwy. Co tak krótko? Dlaczego? Bo teraz macie zajęcia plastyczne. Jeśli chcecie mieć dłuższe lekcje, no to może po prostu kończycie wcześniej i od razu idziecie do sali. Okej, to my się idziemy już do następnej sali. O, patrzcie, usunęli ścianę. Okej, chodźmy. Czemu tu zostały jakieś rzeczy? Okej, zaczynamy. Ciary, ciary, mary, ciary, mary. Znikajcie. Wszystkie niepotrzebne rzeczy. Pum. Okej, chodźmy. O, Kylie! Kylie! Jej, o, Kylie ma chłopaka. Kylie ma chłopaka. Nie, nie mam chłopaka, to jest mój kolega. Cicho. Kolega, uznajemy, że kolega. O, ktoś dzwoni. Kto to? Twój chłopczyk? Radzę ci zamknąć. Ej, nie mów tak do mnie. To proszę nie używać swojej buzi. Kylie? Usłyszałam jakieś brzydkie słowo?
Proszę tak nie mówić, to jest twoja siostra, tak wiem. A... No właśnie, no to proszę przestań. Mhm. Spadaj, Jenny, zawsze musisz mi dokuczyć. Mhm, no. Ile tu się ludzi zebrało? Chodź, postoimy na korytarzu. No. <laughs> Lubię jej dokuczać. No, ja lubię oglądać, jak to robisz. Ej, ogółem powinniśmy się wymienić miejscami z Eli. Okej, dzieciaki, możemy chyba zaczynać lekcję. No więc dzisiaj nie będziemy nic rysować, tylko sobie porozmawiamy o tym, co byście chcieli robić na każdych lekcjach. Jej, dzisiaj rozmowy! 2 godziny później. Drni. Proszę pani, już dzwonek. Wiem, możecie już iść na obiad. Ile to trwało? Chodźcie, szybko ustawimy się pierwsi do kolejki. A nie, kaczka mi spadła. Ha, ha, kaczka ci spadła, wezmę sobie ją. O, jaka fajna. Mniam obiad. Chodźmy. Zaraz, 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 co się dzieje? Kaczka mi zleciała, ona mi ją wzięła. Jak to? Czekaj. Lubię się oblizywać spaghetti, ale ona ci kaczkę wzięła? Tak, a co? Teraz będziesz ze mną? Nie. Oddaj kaczkę. Nie, nie. No to sobie wyszarpnę. Ała, moje włosy! Nie żałuję tego. Chodź, idziemy. Och, przepraszam, Jenny, ale za co? Nie, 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 spokojnie, nic się nie stało. Przecież jesteś super. Dziękuję. O, dzień dobry. Dzień dobry, możecie sobie zająć miejsca. Chodźcie, bierzemy zwykłe spaghetti. No, zwykłe jest najlepsze. Ja siądę może tutaj. Okej, smacznego. Dzięki. Chodź, Jadzia. Czy tam Jagoda. Dzień dobry. O, wybierzcie sobie, co chcecie jeść. O, to może usiądźmy przy ścianie, co ty na to? Tak, przy ścianie jest najlepiej. Okej. Gdzie byśmy mogli usiąść? Może tutaj? Jej, serowy makaron jest najlepszy. Jest taki angliczny. I to nie ma takiego słowa jak angliczny. No właśnie. Ho, czekajcie. Och, siema, moja dziewczyno. Cześć. Piotrek, chodź, usiądziemy z tymi, jak już wszystko jest zajęte. Okej. Cześć, mogę się do was dosiąść? Nie. Czegoś spodziewałaś? Spadaj. <laughs> Czemu jesteś tacy nie... To gdzie ja mam usiąść? Przecież wreszcie siedzą starszaki. No nie wiem. Możesz usiąść z nami. O, dziękuję, ale jak? Ja przyniosę krzesło. Okej, dzięki. Okej, tu ja już mam... Mogę sobie tutaj usiąść? Tak, możesz. Mniam, ale dobre będzie to spaghetti. No, rel. Ej, ogólnie, no to czekajcie, wezmę sobie, dzięki.
O, Boże, zachciało im się. A Boże, dzięki, dzięki. A Boże, dzięki. Och, proszę nie być tacy niemili. Niech mi pan mną nie rządzi. Ja mogę robić, co chcę. I tylko co ja chcę, a nie co pan mi mówi. Jak to? A ty w ogóle wstań, jak do mnie mówisz. Ale ja do ciebie nic nie mówiłam. No, bo przecież obrończyni sprawiedliwości. Znowu ci ukraść tą kaczkę? O! Hops, hops, hops. No kto? Przepraszam, miałam... Nie wiedziałam, że mam takie brudne buty. Ha, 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 XD. Okej, jestem już. Co tu się dzieje? Co się tu dzieje? No i co? Dept, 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 dept. O Boże, jaka brudna. Bam. I co, podoba ci się? Mogę ci teraz taką nałożyć na włosy. Zostaw moją kaczkę. Zostaw ją, nie rozumiesz? A ty nie rozumiesz? Masz zostawić ją. Bum. Ała, uderzyłaś mnie o kąt stołu. To boli i to mega. Widzisz, co to jest? Szklanka wody. A Boże, popatrz, wylałam. Bum. Ała, trzasnęłaś mnie tym, wylało się. No i co z tego? Przynajmniej twoje włosy będą bardziej ładne, ty białaczko. Co tu się dzieje? Zostaw ją. Myślisz, że ja głucha jestem? A Boże, kto ty jesteś? No i pewnie druga klasa. Po prostu za wysoka. Nie, jestem z ósmej. I ja jestem jej siostrą. Aha. Tylko chciałam jej powiedzieć, że jest ładna. Jeśli myślisz, że co, że ja głucha jestem? Nie, nie myślę. Dawaj, zamiatasz ją, Kylie. Wiem. No to co? Może by teraz pójść? Może teraz co? Co by ci zrobić? Masz jakiś pomysł? Po pierwsze, siostra, jedz spokojnie spaghetti. Zostaw ją, słyszysz? Bum! To nawet nie bolało, Kidzie. Suń się. I co by ci teraz zrobić? Może ja też tobie coś wyleję na włosy, co? Wolę mieć uwagę od dyrektora. I mogę, chcę mieć, ale żeby zadbać o swoją siostrę. Proszę, proszę, fajna fryzura. O, i jeszcze ci mogę dać moje spaghetti na głowę. Masz, ja ci cały ten dobry sosik pomidorowy wyleję, żebyś miała troszkę ładniejsze włosy. O, i jeszcze dodamy takiego serowego barwniku. Co ty na to? Jak ci się podoba ta fryzura? Oj, zapomniałam przecież jeszcze różowy szampon. Może będziesz miała trochę ładniejsze te włosy. I jeszcze nie wiem, może co by ci tak zrobić? Chcesz donata? Mogę ci wziąć donata. Mogę ci nawet teraz dać donata, proszę. Proszę, o. Już tu wyleciał na mojej koleżanki stolik? No masz, masz. Proszę, idealnie ci spisał na włosy. I co? I jak się z tym czujesz? Co?
O, ja już idę. Nie, nie idziesz. Dziewczynki, co tu się dzieje? No bo ona wylała mojej siostrze i zepsuła jej kurczaka, którego ma na głowie. I teraz boi się, że ja jej coś. I teraz ja coś tam I teraz chcę jej pokazać, co to znaczy. Oj, co tu się dzieje? Kylie, co ty robisz? No co robię, proszę pani? Proszę pani, ja może tutaj wstąpię. Jej, dawaj, braśchu! No cicho, cicho. No, pomyślmy, ta młoda dziewczyna, albo raczej dziewucha, wylała jej siostrze, Jenny, zaczęła deptać jej kurczaka. Widzi pani, mamy nawet dowód i mamy nawet dowód rozmiar buta. I wylała jej na włosy, mówiąc, że są brzydkie. Ona się rozpłakała i teraz Kylie nie mówi, że tak nie wolno. Okej, rozumiem. I ja tobie, Chloe, wpiszę uwagę. Kylie nie. Kylie może tak zrobić. Mogą mnie wyrzucić z tej szkoły, ale tu ma być sprawiedliwość. Wow, nie wiedziałam, że ta nauczycielka taka jest. No, jest super. No i co mi zrobisz? Pomyślmy. Gdzie bym cię mogła dać? O, mam pomysł. Zrobię ci niespodziankę. Chodź tutaj za to. No nie, nie wierć się, już. Pomocy! Nie, nie pomocy, zostajesz tam. A, wydostałam się! Ha, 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 idę sobie zjeść. I wiesz, co ci jeszcze powiem? Proszę. O, mam, dzięki za banana. Proszę, wysmaruję ci, taka bardzo dobra odżywka. Masz bardzo przyjemna odżywka. Dawaj, dawaj. No, i co? Jak się teraz czujesz? Super. Super? Czyli jak? No, nie moja wina, że po prostu jesteś przegrywem. Przegrywem? Popatrz, leję ci tego na włosy. Powodzenia. Ej, ogólnie macie klej? Tak, mam chyba tubkę kleju, albo tam wezmę szybko. W tym pisaku, pamiętam, miałam zabezpieczenie, że klej. Taki, wiesz, wylewający się, jak sobie przyciśniesz z boku. Proszę. Wiesz co, ja ci jeszcze uliżę te włosy tak z tyłu. O, pięknie. Dzień dobry, zostaliśmy wezwani. No i może ci jeszcze wymasuję. Kylie, matko boska, co ty robisz? Mama? Mamo, Kylie nic nie robi. No właśnie. Kylie pomaga. Tak, pomaga Jenny. Tak, dokładnie. Czemu płaczesz? Wiesz co, po prostu, no wtedy, kiedy ona wylała Jenny to na włosy, no to się popryskały kropelki i mi się zepsuło. A mi mama czesała to 30 minut. O, współczuję.
Tak, to prawda, to prawda. To właśnie. To prawda, potwierdzam. No, dosłownie. Takie rozpieszczone dziecko. Kylie. I coś ty zrobiła? No, pomogłam jej. Uładniłam jej włosy. Powiedziała, że Jenny jest, no, że ma jakąś białaczkę i chyba, nie wiem, czy to usłyszałam, ale wyśmiewała się z naszej rodziny. Tak, wyśmiewała. Tylko mówiła to bardzo cicho. Tak, mówiła to cicho. Nieprawda. Nieładnie tak mówić, moja droga. No właśnie, nieładnie. E tam, ja tak mogę. Ja wzywam twoich rodziców. Ja wzywam, mówię serio, wzywam twoich rodziców, tak. O, ale po co? No jak to po co? Ja chcę z nim porozmawiać. Okej. Najlepiej, żeby przyjechali do mnie pod dom. Tak. A my już idziemy. O, i właśnie. Chodź tutaj, chodź z nami ty, Kacper i Ksawery, chodźcie z nami. Was poprosiła mama, żeby was odebrać. I ogólnie jeszcze poprosiła Piotrusia tutaj i jeszcze chodź z nami ty, Flora. I idziemy do naszego domu. Okej, to chodźmy, jej! Okej, to już koniec historyjki. Jeśli wam się podobała, to zapraszam na inne odcinki. Postaram się nagrać następny odcinek, gdzie dziewczynki zaproszą na nocowanie chłopców i ich koleżankę. No i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!